Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest SnowRunner i moi drodzy, jesteśmy na Alasce. Wyjątkowo, nie po kolei trochę, ale słuchajcie, utknąłem tam w tej zatoce Smithville na jednym zadaniu i doszedłem do wniosku, że potrzebuję Caterpillara. A że minęło trochę czasu i ja miałem trochę czasu przez weekend, to docisnąłem tak konkretnie i teraz, słuchajcie, no mam na razie 12 poziom, tam sobie dokupiłem trochę rzeczy, a przede wszystkim, słuchajcie, posprzedawałem większość pojazdów, zostawiłem sobie tylko, słuchajcie, takie... No Fleetstara zostawiłem, naszego Kana zostawiłem, ale w zamian za to, no tam tę gotówkę, którą na czasówkach zarobiłem, bo tam sobie dosyć mocno docisnąłem na czasówkach, to słuchajcie, kupiłem... Zaraz zobaczycie tę ciężarówkę, bo nią będziemy jechać. Natomiast też kupiłem Azowa, specjalnie się do Rosji wybrałem, tam do Tamir, po to, żeby kupić Azowa, bo nigdzie indziej nie można było go kupić. I to jest ten pierwszy taki Azow, jeszcze drugi jest do znalezienia, ale to później. Jesteśmy w tym momencie tu, ja troszeczkę sobie tutaj pojeździłem, poodkrywałem kanem, tak żeby, słuchajcie, mieć wszystko już tutaj widoczne. Jeszcze tylko mi została ta wieża i ta wieża i będzie dobrze. Tak czy inaczej, potrzebuję, słuchajcie, dostać się do jednej mapy i to wcale nie jest tutaj ta Biała Dolina, więc liczę, że może tu będzie tunel, ale żeby to zrobić, żeby to odblokować, podejrzewam, i o ile tam ten tunel jest, to musimy tutaj zrobić zadanie, w związku z tym ogarnijmy to zadanko i zobaczmy, co nam tutaj każą zrobić. Naprawa mostu. Lokalne władze potrzebują kierowcy do zadania. Metalowy most wymaga poważnych napraw i ktoś musi dostarczyć materiały. Wynagrodzenie wygląda dobrze. No to więcej zarabiałem trochę, no ale okej. Dobrze, to jest mus, więc musimy to zrobić. Śledzenie, tak. I teraz... Aha, metalowe belki. No to już raz metalowe belki dostarczałem, kurczę blacha. Dobrze. To zobaczmy w takim wypadku. Tutaj mamy fabrykę. Czyli jeżeli byśmy, załóżmy... Wiecie co, ja to wykasuję. <coughs> Wybaczcie, ale ostatnio to mnie strasznie gardło boli. Jeżeli byśmy sobie pocisnęli, powiedzmy, tędy, tędy, później tutaj, jakoś byśmy tu ogarnęli to wszystko, całą tę traskę. Tutaj tankowanko, bo jest stacja benzynowa. Później tu, to jest ciekawy odcinek, cały zalany i to jest droga, tylko zalana.
Tutaj, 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 później tędy, tędy i tędy. No to może się uda. Nie wiem, jak to w drugą mańkę będzie wyglądało, ale jak na razie to zróbmy tak. Tego gagatka sobie scholujemy do garażu. Opuścimy garaż. O, i tutaj już go widać, tego naszego tutaj, o. Bo on jest potrzebny, słuchajcie, później do naprawy Caterpillara. O. Dobra, ty sobie, przyjacielu, bracie, kolego, postój tutaj. Wyłącz silnik. Dobrze. A nie, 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 nie. No dobrze było, dobrze było. Zmień pojazd. O, Pacific P12, o tak to się nazywa. On ponad 100 tysięcy kosztował. Także dosyć mocno docisnąłem, a Azow kosztował 90, także tam różne przyczepy, bla, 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 takie różne śmery, bajery, no to już ogarnąłem. Czekajcie, wiecie co? Tu jest przyczepa. To ja nie będę się pozbywał tego badziewia tutaj z grzbietu. Aj, co ty robisz? Co ty robisz, chłopcze? Już łobuzujesz, dopiero zacząłeś nagrywać i już łobuzujesz. Weźmiemy tę przyczepę. Nie trzeba będzie kupować. A to jest przyczepa, która tutaj stała. Odkryto nową przyczepę. No dobrze. Fajnie, że odkryto, to teraz ją dołącz. Konflikt przy Aha. No takie rzeczy. Czyli co to tam? Konflikt po dołączeniu, dodatek serwisowy, duża rama, rozumiem. Czyli ma ten dyszel chyba za krótki. Dobra, no to trudno, to w takim wypadeczku trzeba to zrobić ciut inaczej. Wiecie co, ja go od razu tutaj wezmę. Pyk, pyk. Dobra. Dostosuj. I co my byśmy tutaj chcieli? Siodło zamontujemy na razie. No szkoda. Bardzo wielka szkoda. Zainstaluj. I teraz opuść garaż. No mogłem żurawia w sumie, ale ja tam się nie będę cackał z tym ładowaniem ręcznym. Chociaż powiem szczerze, że coraz lepiej mi to wychodzi. Nawet mi się to podoba. Tylko że nie ma czasu podczas nagrywania, żeby coś takiego robić. Tym bardziej, że ta droga tam to nie jest jakaś taka super hiper. Tutaj, słuchajcie, zamontowałem mu opony z łańcuchami i trzeba przyznać, że kapitalnie się tutaj jeździ tą ciężarówką. Czy ja dam radę to tak podczepić? O, nawet dałem radę. Wspaniale. Dobra, sprawdźmy tylko czas, która tam jest. 18:11. Tutaj nie będę na 6, tylko na 13 dam, dlatego że, moi drodzy, o 6 to tu jeszcze jest ciemnawo. I jedziemy w takim razie. Trzymajcie kciuki, zapnijcie pasy, bo ślisko będzie. I jedziemy sobie.
Generalnie rzecz ujmując, jadąc to... O, gałąź wisząca, lewitująca. Jeżdżąc sobie tutaj, słuchajcie, tym pojazdem akurat, jest super. I to jest jakby wyjątek od normy dla Kana. Bo jadąc Kanem, o tu jest zamarznięte jezioro, słuchajcie, i ja tutaj takie bączki kręciłem tym Kanem, że po prostu masakra. Ja mu skręcam koła w lewo, a ten ciśnie prosto, bo to, no bo lód, tak? A tą ciężaróweczką na tych kołach z łańcuchami jest kapitalnie. Nic więcej mu nie zmieniałem, dlatego że no nic więcej nie mam, bo tam musiałbym poodkrywać sobie na świecie, w tym tutaj na Alasce, różne tam modyfikacje do tego pojazdu. I ja to zrobię, tylko najpierw to chcę się uporać tam w Michigan i myślę, że Caterpillar będzie dosyć dobry do tego. Tu trzeba dosyć mocno uważać, dlatego że po pierwsze ta ciężaróweczka no, nie ma zbyt dobrego skrętu, zresztą Azow ma chyba gorszy skręt, mimo dwóch przednich skrętnych osi. Natomiast ten to tutaj co chwila gdzieś puknie coś tam i już jest uszkodzony. Więc no żeby... No fajnie się nim jeździ, tylko trzeba zwrócić baczną uwagę na to, jak się nim jeździ i być ostrożnym. Ja tu włączę napęd na 4 koła, dlatego że z włączonym napędem jemu lepiej idzie. Bez włączonego napędu na 4 koła potrafi się tu nieźle zablokować, więc lepiej nie. Mam tylko nadzieję, że ta przyczepa nie spłata nam psikusa, bo zobaczcie, ona ma takie niewielkie kółeczka. Co ty robisz? Ach, już w ostatniej chwili. No, ciśnij, ciśnij, panie, ciśnij, ciśnij. Dobrze ci idzie. I wiecie, i dodatkowo jeszcze zamontowałem mu troszeczkę dłuższą linę do wyciągarki. Chyba temu zamontowałem, bo już nie pamiętam w sumie. Także pojazdy, które posiadamy, no to Fleetstar, Can, tutaj ta ciężarówka, no i Azow. Natomiast jedna rzecz, tam jeżeli chodzi o to, na jakiej misji się zablokowałem w Michigan, to na baryłkach ropy. Tam trzeba 4 baryłki ropy dostarczyć, jest taka misja. I 2 już dostarczyłem, natomiast 2 trzeba zgarnąć z takiego mocno piaszczystego terenu. I Azow się niestety zarył. Nie jest to zbyt dobry pojazd. Fleetstar niestety też nie dał rady, więc pomyślałem sobie, kurczę, może ten Caterpillar da radę, bo on ma takie fajne, błotne opony i byłoby dobrze. Aczkolwiek tym nie próbowałem na tych oponach, które obecnie posiada. Może też by dał radę, ale kto wie.
No, ale zobaczcie, on sobie tam chwilę się zatrzymał, bieg zmieniony i ciśnie dalej do przodu. Na tych uniwersalnych raczej nie byłoby szansy. Już by pewnie gdzieś był zaryty. A tak to proszę bardzo. Pięknie to robi. Trzeba teraz bacznie obserwować, słuchajcie, jak tutaj wygląda traska, bo moi kochani, trzeba dotankować. Żre paliwa jak smok, słuchajcie, to jest niesamowite. A to chyba tutaj jest ta stacja. Tak? Dobrze. No tak, no nawet znak jest. Okej, to dotankujemy się. Bo tam już prawie 50 litrów żeśmy wypalili. I teraz, no wiecie, no to <laughs> w sumie niewiele, ale później to może stanowić różnicę. Dotankujmy 46 literków i możemy śmigać dalej. Mam nadzieję, że bez żadnych takich przygód, <laughs> aczkolwiek wiem, że lubicie, jak się coś dzieje, bo wtedy jest śmiesznie, no ale... Co tutaj jest napisane? Water over road. No właśnie, no i to jest, zobaczcie, i to nie jest jakaś taka kałuża, tylko to jest normalnie woda, która płynie. Tutaj trzeba dosyć mocno uważać, dobrze wcelować, bo tę skałę tutaj po prawej, którą mamy przy prawym przednim kole, to jak przyrżnąłem, słuchajcie, to silnik był dość mocno uszkodzony. Więc po prostu no, trzeba zwracać baczną uwagę na to, co się robi. <clears throat> Jego czasami potrafi tak odbić nieoczekiwanie. No i jest problem. I hopsia, i proszę bardzo. Pięknie sobie radzi na tym terenie. Także liczę na to. No właśnie, już tego. Już się wystraszyłem, że może stanie. Liczę na to, że jeżeli w końcu odblokujemy sobie drogę do tej mapy, do której potrzebuję się dostać, <laughs> ja nie pamiętam tej nazwy. To później tam przy tym Caterpillarze też sobie poradzi. No dajesz, panie, dajesz, dajesz. Nie udawaj, że ci tak ciężko, bo robiliśmy to poza nagraniem. Też tędy jechałeś i dałeś radę. Aczkolwiek, no tak, tylko że bez przyczepy. Pierwszy przejazd z przyczepą.
Więc może to dla niego stanowić jakąś tam różnicę, ale raczej niezbyt wielką, bo ze względu na fakt, że po pierwsze to jest pojazd do ciężkich zastosowań, a po drugie ta przyczepa nie jest jakaś taka super, hiper ciężka, nie? Jedyne co, no to te kółka mogą stanowić problem. W przyczepie, kółka w przyczepie. Ale dał radę. Dobrze, teraz tylko dojechać, słuchajcie, do fabryki. Załadować metalowe belki. Na całe szczęście jedną sztukę. No i dalej będziemy do tego mostu jechać. Tam chyba... Wiecie co, spróbujemy ogarnąć drogę tutaj od drugiej strony, wiecie? Bo może się uda, nie będziemy musieli się przedzierać tam naokoło. Tylko tam jest jeszcze czarno, bo tam mam wieżę nieodblokowaną. W związku z powyższym nie wiem, jak wygląda cała trasa. I pojedziemy tak trochę na czuja. Zarządzaj ładunkiem, proszę bardzo. Duża rura. No nie. Metalowe belki. No tak. Autoładowanie, proszę bardzo. I mamy to. I teraz musimy się tutaj nawrócić. Wiesz, jak ja nie lubię tych przyczep, powiem wam szczerze. No, takich nie lubię. Generalnie to ja z przyczepami nie potrafię jeździć, no już bardziej wolę naczepę. Aczkolwiek też no nie za bardzo, nie za wygodnie mi się jeździ takimi w ogóle zestawami. O, zobaczcie, to listek kanadyjski on tutaj ma. Proszę bardzo. O, tego nie widziałem. Odkryto nowy cel, kontrola zasilania. No nie, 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 my to teraz... Boże, mi macha tą kamerą, bo tam budynek stał. I niestety, ale kamera na to zareagowała. Dobrze, chwilę postoimy. I teraz zobaczmy, jak byśmy mogli tutaj dojechać. Jeżeli byśmy sobie pojechali dla przykładu tędy i tędy, chociaż ta droga wydaje się być węższą niż ta, którą żeśmy tu cisnęli. No, może być ryzykownie, ale spróbujmy. Spróbujmy, bo i tak tutaj ten teren chcę odkryć. Choćby po to, żeby zobaczyć, czy tam jest tunel. Bo jeżeli jest tunel, no to raczej prowadziłby do tej mapy, do której potrzebuję się dostać.
No zobaczymy, no spróbujmy. Nie jest to asfaltowa droga. Aczkolwiek no już po takiej też jechaliśmy i jakoś daliśmy radę, więc jeżeli nie będzie jakiegoś takiego bardzo dużego zwężenia, no to powinniśmy się przedostać. Aha, tam jest jakiś znak. Kurczę, tam jest jakiś znak, słuchajcie. Taka pomarańczowa tablica jest. Może być droga zagrodzona. Oby nie. Bo to by oznaczało, że musielibyśmy zawrócić i jechać naokoło, a chciałem właśnie tego uniknąć. Zaraz, zaraz będziemy wiedzieć, co tutaj się dzieje. A temu to tak to troszeczkę gorzej idzie. Co tu jest napisane w ogóle? Detour. Okej. No dobra, i teraz tak. Tam do góry to chyba się jedzie, żeby tutaj do tej wieży dojechać. No to w porządku. Spróbujmy tak. Tutaj to jeszcze nie byłem, więc nie znam tych terenów. Nie wiem, czego się mogę spodziewać. Ale jak się nie przejedziemy, to wiedzieć nie będziemy. Uła. No, ciekawie, ciekawie, bardzo ciekawie. Tutaj głębsze bruzdy widzę. No, boję się teraz o przyczepę. Ale zobaczcie, jak pięknie się gleba zachowuje. Patrzcie, patrzcie. Super mi się to podoba. Bardzo, bardzo, bardzo ładne to jest. Kapitalna jest ta gra. Taka, wiecie, bez pośpiechu, dla relaksiku. Tu już mamy błocko. Ale są drzewa, więc może damy radę. Co ty robisz? Dlaczego no ja ci w prawo skręcam, ty w lewo jedziesz? Co jest? Albo dwa przyciski naraz nacisnąłem niechcący. No to wiecie, tak się palec oprze o klawisz i niefortunnie opadnie <laughs> i już go wciska, nie? Tak bezwiednie. Oj, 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 oj. Panie dziejku. No ale pomalutku daje radę, słuchajcie. Pomalutku daje radę. To nie jest tak, słuchajcie, że tego. No to przede wszystkim to nie są wyścigi, tak? Od tego zacznijmy. Dobra, chwila pauzy. To sobie odznaczmy. I teraz tak. Musimy pocisnąć tędy, później tędy, jakoś tędy i będziemy patrzeć. No bo ten most jest tutaj.
I raczej jestem przekonany, że ta droga powinna lecieć jakoś tu. Bo to była asfaltówka, czyli taka, można powiedzieć, główna droga, prawda? Więc jeżeli tam tylko jest tunel, no to raczej asfaltówka do tego tunelu prowadzi. Bo zazwyczaj asfaltówki prowadziły do tuneli. Więc liczę na to, że i teraz tak jest. A to by oznaczało, że od drugiej strony też jest dojazd. A zazwyczaj pola misji są po obu stronach takich przeszkód. Oj, tylko żeby przyczepa mi się nie zwaliła. No, to jest konkret. To jest konkret. Słuchajcie, oj, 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 tu dobrze, musimy pokombinować troszeczkę. Nie jedźmy prosto. Nie dajmy się tam zaryć. Ajajajajajajaj. Ale daję radę, spokojnie. O, no, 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 panie, bo cię pochwaliłem chyba za wcześnie. No, nie zawiedź mnie. Nie teraz. Bo to już jest prawie blisko. <laughs> Prawie blisko, mój Boże. O kurczę. Aha, to spokojnie, może jakoś przejedziemy. Ale jestem bardzo... O rany, co tu się dzieje? Jestem bardzo zaskoczony tym, co tutaj zastałem. Ale tam widzę, że są bruzdy. Słuchajcie, to nie powinno być aż tak bardzo głęboko. Blisko drzewek, blisko drzewek. Mhm. Dajesz, dajesz, panie. Dajesz, dajesz. O przyczepę się tylko martwię. Ale wystarczy, żeby ten się zahaczył. Oj, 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 oj. No dawaj, no pięknie. Wspaniale to zrobiłeś. No już. No jeszcze tylne koła i ciśniesz. Ciągnij przyczepę. Przyczepa, zobaczcie, co się z przyczepą dzieje. No pomalutku, pomalutku dasz radę. Nic się tam zdrożnego nie dzieje. Tutaj to trzeba będzie dosyć mocno przykombinować. Ja pierdziu, co to, jak tu tędy przejechać? Poczekajcie, spójrzmy na mapę. Aha! Problem polega na tym, słuchajcie, że ja tu nie widzę tunelu. I czyżby to był tylko jeden tunel na tej mapie? Ja robię tę misję o tako? Bo sobie robię? Tu tunelu nie ma. Jest tylko tutaj. Brama do Biała Dolina. Ale to mi się jakoś nie składa w jedną całość. No nic, dobrze. Zobaczmy jeszcze tylko... Aha, bo to dobrze, przestawię czas na 13. Nie wiedziałem, że to tak szybko ten czas może tutaj płynąć. A ile ja nagrywam? 20 minut. A, no to może dlatego. Blisko drzew. Jak najbardziej.
No i to chyba będzie jego porażka, chociaż jeszcze dajmy mu szansę. Bo zobaczcie, co on robi. On ciśnie. Żeby tylko przednie koła załapały grunt i wyciągnęły samą ciężarówkę, to tył pójdzie. I naczepa też. Aha, tu jest płycej niż było tam poprzednio. No dobra, jeszcze tylko jedna przeszkoda. Będziemy się trzymali blisko drzewek. Tak w razie W, słuchajcie, żeby mieć możliwość zaczepienia. Bo to wiecie, on sobie radzi. Jestem z niego naprawdę bardzo dumny i to jest dobrze wydane 100 tysięcy ponad. Natomiast wszystko się tu może zdarzyć, bo tu zobaczcie. Niebezpieczny poziom wody, aha. A co, ty nie masz snorkela? To nieprzewidziany był snorkel dla ciebie? No i to już jest, słuchajcie, finito, jeżeli chodzi o jego możliwości. Teraz tak, tu jest drzewo. Tylko mam nadzieję, że jakieś konkretne zaczepiłem. Dobra. Niech tutaj się łapie. O, zobaczcie, widzicie? Troszeczkę mu pomogliśmy i on już ciśnie dalej. Przyczepa już się prawie topi. Ale jest dobrze, jest dobrze. W sumie na całą tę trasę to do tej pory raz użyliśmy wyciągarki. Więc nie ma tragedii. To jest dobry samochodzik. No i panie kochany, teraz mi tu ładnie wykręć, bo ja widzę, że ta droga to się robi coraz węższa. Aha, tam będzie szerzej. Nie, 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 no wykręcaj, Boże, jak to się tam... Bokiem? Bokiem jechał? <laughs> No dobrze, spójrzmy na mapę w takim wypadeczku. No i dobra, i fajnie. I teraz tak, a może tutaj gdzieś jest ten, no nie wiem. No całkiem możliwe, że tutaj może być jakiś tunel. Zaraz to sprawdzimy. Na razie zróbmy misję, żeby już most był przejezdny i wydostańmy się z tej błotnistej drogi, bo to akurat nie należy do fajnych podróży. Chociaż nie, <laughs> należy, bo to jest sens tej gry, tak? No chłopaku, no jedź. Natomiast wiecie o co mi chodzi, nie? Żeby już być na asfalcie. Chociaż trzeba jeszcze tutaj zauważyć jedną rzecz, że te opony z łańcuchami, one sobie kiepsko na asfalcie radzą. To no nie są do tego przystosowane, więc tutaj nie ma się czemu dziwić.
Najważniejsze, że w terenie sobie radzą, bo w większości przypadków to się po takich drogach poruszamy, gdzieś tam na przełaj. Co tu jest napisane? Port. Mhm, okej. A my potrzebujemy gdzie? A my potrzebowalibyśmy... No tutaj. No tak. To jest nasza droga. A zatem proszę bardzo, już się wystraszyłem, słuchajcie, że tam trzeba będzie do góry jechać. Ale tam też trzeba będzie do góry pojechać, rzeczywiście, bo trzeba będzie, moi drodzy, odblokować sobie ten wieżę. To jedyna rzecz, którą muszę zrobić, to troszeczkę cofnę, żeby może znaku nie rozwalać. Drzewo to tam wiecie. Tak jest. Wyprostuje się to drzewo? Nie. A to fajnie. Zobaczcie, zobaczcie, nawet o coś takiego zadbali, że jak się drzewo połamie, to już w mogiłach, nie? Już po ptokach jest. Do portu taka droga prowadzi. No ja cię rzecz kręcę, no to jest niesamowite. No. Oj, Stocznia Gdańska to nie jest i port w Gdyni to też nie jest. Ale tam chyba już widzę drogę asfaltową. Mhm, chyba tak. Zaraz, zaraz się przekonamy. Czy mam rację, czy też nie mam racji. Jak to tak naprawdę będzie tam wyglądało. No i pytanie, które mnie bardzo nurtuje, czy będzie ten tunel? Czy też nie? Czy może jakaś, nie wiem, no może przeprawa promowa, cokolwiek, co pozwoliłoby mi się dostać na mapę, którą potrzebuję. Okej, spójrzmy na mapkę. No widać, że tu nie ma nic takiego. Ha. Kurde, czyli zrobiłem zadanie gratis, no ale to jest właśnie to, jak się nie ma odblokowanej mapy, tak? Tylko się jeździ na czuja. Co to za pojazd tutaj jest? Royal BM17. Uuu. A to ciekawa sprawa. To dobrze wiedzieć. Ale to ja sobie to może ogarnę kiedy indziej. Tutaj nie ma czasu. Jedziemy dalej. Proszę bardzo. Ciekawe, ten Royal. Trzeba go będzie w sklepie sprawdzić. Co to jest za pojazd? Czy to warte jest? Co ty zrobiłeś? To tym razem na pewno przycisku nie tego klawisza nie nacisnąłem. Bo nawet palca tam nie trzymałem. Ma opony z łańcuchami i go znosi.
I trzeba będzie, słuchajcie, dojechać do garażu. Dlaczego? Bo się z przyczepą nie można tepnąć. Zarządzanie ładunkiem. Rozładuj. Tak jest, tak jest. I będziemy teraz mieli mostek. Proszę bardzo. Piękny jest. I zobaczcie, ja dowiozłem tylko metalowe belki, a tu od razu już nawet deski były położone, asfalt. Widzicie? Takie rzeczy. No dobra, no to teraz jak daleko mamy do naszego garażu? Nie, nie mamy daleko. No to można pocisnąć, tak? To ja tu zrobię cięcie, nie będę was trzymał, bo chciałbym tylko jedynie jeszcze sprawdzić. Po pierwsze, co to jest ten Royal? To jest raz. A dwa, no, chcę wam pokazać, gdzie się próbuję dostać. Na jaką mapę. Także teraz cięcie, jak będę w garażu, no to wracamy i wtedy zobaczycie wszystko. No dobrze, zobaczcie, tutaj generalnie jesteśmy w porcie północnym, natomiast tutaj bramę widzieliśmy do Białej Doliny, a ja potrzebuję dostać się do rzeki Górskiej. No i to jest dla mnie niejasne. Będę musiał to jakoś obczaić, o co tutaj chodzi, bo być może, no bo jest tutaj połączenie, tak? Niby powinniśmy, może to z tego portu jest jakieś tam połączenie. Ciężko jest stwierdzić, natomiast do Białej Doliny, no zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. Bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten film. Sekcja komentarzy należy oczywiście do was. Łapki, subskrypcje zawsze mile widziane, komentarze też. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.